Siema widzowie, dzisiaj wchodzimy do gry Fortnite'a, zobaczymy, jak sobie gra. No i widzicie, skin nie za bardzo. Mi się na przykład podoba, ale wiecie, nie każdemu. No to dzisiaj gramy z kolegą. No, tutaj widzicie jego nick, jest akurat trochę, trochę nieaktywny. Wiesz, że cię nie słyszę. No, to wiesz. No, nie oceniajcie mojej gry i proszę, żebyście mnie zasubskrybowali. No, pierwszy raz nagrywam na YouTube'a. I dajcie łapkę, piszcie w komentarzach, co następnego mamy nagrywać, w co grać. W Brawla nie za bardzo, bo to jakieś gówno walone. No to lecimy teraz tutaj. No, albo tu, jak kolega zaznacza. No. On akurat nie ma mikro, no to wiecie. Trochę ciężko. Ciężko z nim się skontaktować. No to wiecie. Tylko bym prosił was, proszę was, żebyście zostawili suba i subskrybowali. Bo już się bitka zaczyna. No widzicie, kolega jest jakiś słaby, nie umie grać. No nie, żartuję. To jest najlepszy, jest lepszy ode mnie, ale no wiecie, nie miał broni. I do mnie nawalają z dołu. A ja też teraz zaraz go zdejmę. Oj, się nie udało. O kurde mać, zaraz chyba zginiemy. I zginęliśmy już. No widzicie, ledwo to wygraliśmy to. No, tak kurde, troszkę ciężko. Tutaj się wkopiemy, żeby nas nie widzieli i impulsami się wyrzucamy. A najpierw trzeba poziomka lecieć. Auto sobie zaznaczamy. Poziomka, lecimy. A jeszcze skrzyneczkę zgarniemy. No. O, fioletowa pompa.
Bo gadamy przez słuchawki. Ale wtedy mi się nie nagrywa głos. Kurde, koledzy już tu biegną, których nie znam. Kurde, no słabo to trochę. Kurde, już widać, że katanę zgarnęli. Po kolegę chyba nie polecimy. Musimy ich jakoś ominąć. Być cwańsi. Bardziej. Skryć się. I nawalać ich. Tak, żeby nas nie widzieli. Oj, lecą na mnie. Dobra, kolega już mamy. To wchodzimy na samą... No, tutaj wchodzimy. I spadamy! O, do auta. O, Godzilla nadciąga. Daleko trochę. Koledze się nie podszczęściło. Mówił mi, że fajnie jest. No. Zrestartujemy go jak najbliżej. A prawo jazdy w Totolotku wygrałem. O, mamy apteczkę. Tam. Robimy restarcik. Lecimy. Kolega powraca do gry. No. Powinien być zadowolony. Kolega jest mistrzem sztucera. To chodź tu, kolego. Tu wyrzucę ci tutaj sztucera. O. Niestety mu ammo nie damy, bo nie mamy. Ale wiecie. Jest tutaj chyba typo, a tutaj ma jakieś ammo. O. Nie, ammo tam ma. No to wiecie. Lepiej go nie oceniajmy.
No to widzę, że tu jest skrzyneczka, no to lecimy, bo jest jeszcze lega. O! Kolega by chciał. Bierzemy sztucera. Lepiej go nie oceniajmy, że od razu zginął, bo wiecie, jak się nie ma broni, albo ma jedną, a tam typy z dwoma, to się nie da. No. Kolega chce mi dać pompę, którą mam. Laser też mi chce dać? O, dziwne. A chociaż z niego nie umiem korzystać. No, bo to jest trochę gówno, bo musi się ładować. A później jak już masz typa na celowniku, widzi twój laser i trochę nie jest fajne, że typy cię widzą, ty się chowasz i taka gierka. Kolega by chciał na pewno Big Pota, to mu tu zostawimy. Albo weźmiemy, nie będziemy dla niego tacy mili. No, to niech idzie do auta. No bo nie mam trochę czasu. O kurde, typy. Typy zabrały chyba autko. Chociaż nie wiem. Czemu mi samo pojechało? No bo mi samo pojechało. Ale widzicie. Dobra, kolega chce jechać na dwa auta, widać. Na Godzillę. No i widać, że w lotku wygrał, tak jak ja. Tylko że ja trochę więcej wygrałem niż on, bo ja mam ładniejszą furę. Wiecie, aerodynamika. I szybsza powinna być. Ale jego fura też jest super. Żeby się nie obrażał, to powiem mu, może fajna ta fura, szczerze. Na samym początku też taką miałem. Na samym początku też taką miałem. I on, bo Godzilla już we mnie strzela.
O, widać, że obrywam. Ale jedziemy po Lamborghini. Kurde, to kolega na serio w Totolotu wygrał. No, no to widzicie. Gluta uratowaliśmy. Kurde, i obrywaliśmy. Nie, lepiej nie czekać. Brać nogi za pas. Albo po prostu zabić typów i medal nasz. Tu mam typa. Tam jest typek. Typek, który chce dostać manto. Za tobą, uważaj. Wiecie co? A, miałem mu rzucić. Coś. Leży. Kolega, czy chcesz to? Niestety nie mam AR-ki. Ale sprawdźmy. Kurde mać. Obrywać? Nie chcę mać. Dobra, lecimy na klepkę. No, na klepkę tam, gdzie nas bije, ale kolega, czekaj, bo wiem, że lubisz zabierać, ale możesz jechać. No jedź, kolego, jedź. Bo lepszej fury nie masz. Lepszej fury nie masz. O kurde, zablokowałem się, ale... Tu już ucieka. Widać. Ucieka. Albo nie. Kolega ją ponawala. O. Tutaj niech kolega mnie uratuje, bo ale zawsze musi coś opędzlować. Ale idzie tu typ, widać to. Tam jest. Tam jest, tu. Nic nieświadomy sobie idzie. Nieświadomy pojęcia tego, że zaraz zginie. No. No. Kolega podpisuje się swoim nowym skinem. Akurat ostatnio mi mówił, jak mu się spodobał.
Niby mówi, że ma wtedy brazylijskiego aima, ale w to nie wierzymy. Ale w to nie wierzymy. No to kolego, chodź na klepkę, kieruj. Lepiej kierujesz niż ja w lotku. Leci na klepkę, no tam, zaznaczam ci. Ale potrafi jeździć. Tam jest typ, ale on chce na klepkę. O, widać, że pośpieszył się. O. No, dobra. Tutaj ustawimy autko, bo kolega szybko, bo zaraz strefka leci. No, tam właśnie zaznaczyłem mu, że tam jest auto, które jechało i poszło widać na bitkę. No. On widać, że lubi się bić. Nie to co ja. Oj, oj, oj. Tu ten bambik. Oj. Niestety nam się nie poszczęściło, ale oglądajmy, jak kolega. Jakby ze sztucera ich wziął, no, to by było lepiej. No. O, widać, że jedzie po kartę. Typ do niego strzela, auto wybucha. No. O kurde, bym powiedział wam, no widzicie, jak się nazywa w Fortnite ten kolega. Dołączajcie, zapraszajcie go. On jest super. Tylko akurat takie dziady się trafiają z tymi katanami. Takie uzależnione. Co trawy nie widziały. No, widać, że jeden dead. Ten jedzie moim autem. Nieładnie. No. Jakby wychylił i strzelał do tego typa przez maskę.
No, ale widać, że woli się leczyć. I ja bym wysiadł. I bam. Opa, szybę rozwalił. O panie, nawala go. Z pompy niech podjedzie albo ze sztucera. I zginął. No, widzicie, no, nie oceniajcie mnie, ale by było mi miło, jakbyście mnie oglądali. No, to pa.